Pytacie, co się dzieje z jeleniem, jak już wyjemy z niego mięso? Ja robię zupę mocarza. Jest to wywar kolagenowy, który bardzo dobrze działa na stawy. I ludzie się kłócą, czy kolagen przyswajalny jest przez żołądek. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Ważne, że działa. My wygotowujemy na maksa ten szpik, to nie były hot dogi. Wyciągamy oczywiście jeszcze mięcho, dlatego te odłamki kości trzeba powybierać. Robimy odwar i gotujemy ponad dwadzieścia godzin. To jest klasyczny rosół, tylko że z jelenia, tak samo dodaję warzywa, przyprawy. No ale chodzi o ten długi czas gotowania, bo dzięki temu rozpuszcza się tam wszystko i później mam taki żel, który aż usta klei, ja to oczywiście walę w butelki i mrożę. Jak mnie napierdziela biodro, czy stawy, czy moich znajomych, to wyciągamy taką buteleczkę trzy dni i naprawdę czuć różnicę. I oczywiście z efektów ubocznych robimy pasztet. Kości najlepsze, że jeszcze są palone i miażdżone dla kur na jajka. Z szacunku nic się nie marnuje. Pozdrawiam, Szlendi.